Jacek Paruszyński, Iwona Lach, Jacek Grądowy oraz Katarzyna Trzeszczkowska w ramach akcji Norwid w domu przeczytają dla Państwa fragment sztuki Aleksandra Fredry Pan Jowialski.
Czteroaktowa komedia mistrza tego gatunku Aleksandra Fredry. Sztuka powstała w 1832 roku, a właściwie została wystawiona w 1832 roku. I trzeba tutaj dodać, że jest to chyba najczęściej wystawiana sztuka Aleksandra Fredry na deskach Teatru Polskiego. Akcja rozgrywa się w latach 20. XIX wieku na dworze państwa Jowialskich.
W starym piecu diabeł pali, jak mówi przysłowie.
Oj, figle, figle.
A na facebookowym profilu teatru codziennie mogą Państwo słuchać także poezji w wykonaniu jeleniogórskich aktorów.